Ewangelia Jana, rozdział drugi. A trzeciego dnia było wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono też Jezusa wraz z jego uczniami na to wesele. A gdy zabrakło wina, rzekła matka Jezusa do niego: wina nie mają. I rzekł do niej Jezus: czego chcesz ode mnie, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Rzekła matka jego do sług: co wam powie, czyńcie. A było tam sześć stągwi kamiennych, ustawionych według żydowskiego zwyczaju oczyszczenia, mieszczących sobie po dwa lub trzy wiadra. Rzecze im Jezus: napełnijcie stągwie wodą, i, napełni, i napełnili je aż po brzegi. Potem rzekł do nich: <clears throat> zaczerpnijcie teraz i zanieście gospodarzowi wesela. A oni zanieśli. A gdy gospodarz wesela skosztował wody, która się stała winem, a nie wiedział, skąd jest, lecz słudzy, którzy zaczerpnęli wodę, wiedzieli, przywołał oblubieńca i rzekł do niego: każdy człowiek podaje najpierw dobre wino, a gdy sobie podpiją, wtedy gorsze. A tyś dobre wino zachował aż do samej chwili, aż do tej chwili. Takiego pierwszego cudu dokonał Jezus w Kanie Galilejskiej i objawił chwałę swoją, uwierzyli weń uczniowie Jego. Potem udał się do Kafarnaum wraz z matką swoją i braćmi i uczniami swoimi i tam pozostali kilka dni. A gdy się zbliżała Pascha żydowska, udał się Jezus do Jerozolimy i został w świątyni sprzedają, i zastał w świątyni sprzeda- sprzedających woły i owce, i gołębie, i siedzących wekslarzy. I skręciwszy bicz z powrozków, wypędził ich wszystkich ze świątyni wraz z owocami, owcami i wołami. Wekslarzom rozsypał pieniądze i stoły powywracał. A do sprzedawców gołębi rzekł: zabierzcie to stąd, z domu Ojca mego nie czyńcie targowiska. Wtedy uczniowie Jego przypomnieli sobie, że napisano: żarliwość o dom, o dom Twój pożera mnie. Wtedy odezwali się Żydzi, mówiąc do Niego: jaki znak pokażesz nam na dowód, że ci to, że ci to wolno czynić? Jezus odpowiadając rzekł im: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni odbuduję. Na to rzekli Żydzi: czterdzieści sześć lat odbudowano tę świątynię, a ty w trzy dni chcesz ją odbudować? Ale on mówił o świątyni ciała swego. Gdy więc został wzbudzony z martwych, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to mówił, i uwierzyli w Pisma i słowo, które wyrzekł Jezus. A gdy był w Jerozolimie na święcie Paschy, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc cuda, które dokonywał. Ale sam Jezus nie miał do nich zaufania, bo przejrzał wszystkich. Od nikogo nie potrzebował świadectwa o człowieku, sam bowiem wiedział, co było w człowieku.